9 września. Ruszamy do chatki. Ania siedzi, pilnuje.
No powiedz teraz 2, 3. Dobra, dobra, bądź na słuchu i...
No powiedzmy za 3 godziny.
Za 3-4 godziny.
Tu nie ma drogi, no żadnej. Tu jest na razie strumyk. Musimy przejść przez ten strumyk. A później do góry. Przez strumyk i do góry. Trochę do góry się podeszli. Tam widać w dole ten strumień widać.
No to nie przeszkadza. No nie, on teraz co innego teraz.
Słychać coś czy nie? Co nam?
No słychać, no dobrze, no co no. No tak, idziemy w górę, no tutaj Andrzej akurat teraz filmuje.
Andrzejku, pozdrawiam cię serdecznie i żebyś miał dużo siły tam wspinać się na górę.
Jakiś wąwóz jest.
No widzisz.
Trzeba... No tak czy inaczej nie ma wyjścia, trzeba do góry.
Nie ma, no tamtędy idziemy do góry, no. No wyszliśmy już na taką starą drogę zrywkową, także zarośnięta, zarośnięta, ale już tak lekko jest pod górę.
Jeden kij zgubiłem, troszeczkę tutaj się <laughs> ubrudziłem się, bo leżałem na stoku.
A spodnie? Ale to GPS też moczyłeś, widzę w kałuży GPS też.
No jest, no trochę się to wszystko ubrudziło, no ale najważniejsze, <laughs> że idziemy dalej. To dochodzimy do celu.
No, ten nasz nawigator nas wyprowadził w manowce, że sam proszę ciebie.
Dochodzimy do celu. No, mamy 117 metrów do chatki i chatkę
Zejdziemy tak.
już widać, tak?
Tak, tak.
A jest. Jest chatka. 99 metrów do chatki. Więc chatkę już widać, ale za drzewami straciłem ją z oczu.
To co, schodzimy?
No tak.
Tędy od razu?
No tak, do chatki. Idziemy do chatki. Dobra, schodzimy do chatki teraz. Teraz opuszczamy drogę. Tu ostatni kawałek był zupełnie przyzwoitą drogą. Jesteśmy przy chatce. O, to tu jest piękny widok stąd.
Spotkali. Zdradzimy tajemnicę. Wieniowa, Nie chodziło? Tu jest. Tutaj jest taka. Tylko jest ten schron nakrywa, bo tam dajcie to.
A to tutaj jeszcze, to tu jeszcze strych jest, tak?
No, to jest chatka, zaraz.
Tu jest elegancki piec.
Czarnowa, Muczne.
Jesteśmy tutaj, nie wiem, 24 godziny mniej więcej będziemy.
Muczne żeśmy minęli, zaraz jakie.
I długo tu przebywacie, później dalej gdzieś idziecie, tak?
Czarnowa nie ma, tak?
Idziemy dalej, idziemy do takiej albo starej leśniczówki zniszczonej, albo
To stąd my żeśmy wyszli.
No to są smolarze.
idziemy teraz na Bukowe i z powrotem do Ustrzyk Górnych.
To ta ogniska smolarza oznacza.
Tu posiadamy.
No nie, ile myśmy szli? Od 9:30 wyszli.
Ja wezmę swoją mapę, bo ja...
Nie, to chwilę.
Tylko mieliśmy trochę przygodę, bo ja się w pewnym momencie tak trochę spieprzyłem i po prostu zawisłem tak, no nie nad przepaścią, ale na takim stoku.